Kurs składa się z trzech modułów. Moduł pierwszy w zgodzie z naturą. Moduł drugi filary efektywności. Moduł trzeci optymalne planowanie i skuteczne działanie. W każdym module znajdują się 4 lekcje. W lekcji pierwszej modułu pierwszego, zatytułowanej Twój osobisty kod życia, dowiesz się, co to są kody limbiczne, inaczej zwane kodami lub stylami życia, jaki jest Twój osobisty kod życia, jaki to ma wpływ na Twoje życie i jak znajomość swojego kodu może pomóc Ci w codziennym życiu. Czym grozi sprzeciwianie się swojemu kodowi życia i jakie są tego konsekwencje dla Ciebie. Poza tym dowiesz się, czy można dowolnie zmodyfikować kod limbiczny, jeśli coś Ci się w nim nie spodoba, jaki wpływ ma Twój kod limbiczny na budowanie nowych nawyków i w jaki sposób najłatwiej wprowadzisz nowe, pozytywne nawyki do swojego życia oraz jakie są koszty wprowadzania nawyków niezgodnych z naszą strukturą limbiczną. Czy samodyscyplina jest sposobem na efektywną zmianę nawyków, czyli czy możesz swoją siłą woli zmusić się i swój organizm do zmiany. Lekcja druga modułu pierwszego to charakterystyka kodów życia. W tej lekcji dowiesz się, co oznaczają i czym charakteryzują się poszczególne kody, w tym Twój własny. Jakie są podstawowe potrzeby każdego kodu życia i jak je zaspokajać, aby być zdrowym, szczęśliwym i efektywnym w życiu. Jaki styl odżywiania jest odpowiedni dla Twojego kodu życia, czyli co jeść, aby zachować zdrowie, energię, witalność i szczupłą sylwetkę. Ponadto dowiesz się również, jakiego rodzaju aktywności fizyczne są najbardziej zalecane dla każdego z kodów, czyli jak się ruszać, aby jak najefektywniej, najłatwiej i najprzyjemniej zadbać o swoje ciało. W jaki sposób poszczególne kody mogą najefektywniej się relaksować i czy są kody, które powinny się relaksować w sposób dynamiczny. W lekcji trzeciej poznasz swój chronotyp. Dowiesz się, co to są chronotypy, czym różni się standardowy podział na sowy, skowronki i kolibry od nowoczesnego podziału na delfiny, niedźwiedzie, lwy i wilki. I dowiesz się oczywiście, czy jesteś delfinem, niedźwiedziem czy wilkiem i jakie to ma dla Ciebie znaczenie. Ponadto dowiesz się, jaki wpływ na Twoje życie ma gen zwany PER3, czy odziedziczyłeś go po swoich rodzicach i jak on się ma w stosunku do liczby godzin snu, których potrzebujesz. Jak przestać walczyć o sukces i zacząć wykorzystywać naturalne cechy swojego organizmu. Czy istnieje możliwość zmiany swojego chronotypu, chociażby poprzez zmianę godziny wstawania czy innych funkcji życiowych.
W lekcji czwartej dowiesz się, jaka jest charakterystyka z każdego z chronotypów, w tym Twojego. Poznasz sugestie działań, które są zalecane dla każdego z chronotypów, aby podnieść efektywność swojego organizmu. Otrzymasz informacje, o której godzinie zasypiać, wstawać, spożywać posiłki i ćwiczyć, aby Twój organizm był najbardziej efektywny i witalny. W module drugim, filarach efektywności, lekcja pierwsza mówi o efektywnym śnie. Z tej lekcji dowiesz się, co robi Twój mózg, kiedy śpisz oraz jak sen wpływa na wydolność Twojego mózgu. Co to jest układ limfatyczny i w jaki sposób spłukuje odpady z naszego mózgu. Jaka ilość godzin snu powoduje, że mężczyźni mają testosteron na poziomie mężczyzn 10 lat starszych, a kobiety mają problemy z zajściem w ciążę. I czy ilość potrzebnych nam godzin snu to tylko przekonanie, które można zmienić. Z lekcji drugiej modułu drugiego dowiesz się, jakie znaczenie ma ekspozycja na słońce zaraz po obudzeniu, jak odżywia się Dave Asprey, biohacker, który wynalazł tzw. Bulletproof Coffee, a dzięki zastosowaniu wyników swoich badań schudł ponad 45 kg, podniósł swoje IQ i zmniejszył wiek biologiczny. Co to jest intermittent fasting i jaki ma wpływ na nasz organizm. Z lekcji trzeciej modułu drugiego dowiesz się, jak aktywność fizyczna wpływa na Twój mózg, wygląd i samopoczucie, kiedy Twój organizm wytwarza więcej hormonów wzrostu, które mają wpływ na to, że jesteśmy młodsi biologicznie, co ma dużo bardziej destrukcyjny wpływ na nasze zdrowie niż palenie, jak zadbać o swoje zdrowie i witalność, ćwicząc codziennie tylko 4 minuty i dlaczego trening maksymalny jest dla nas dobrodziejstwem. Z lekcji czwartej modułu drugiego dowiesz się, jak medytacja wpływa na Twój mózg i jakie rodzaje medytacji stosuje Bernard Roth, autor nawyku osiągania. Jak w ciągu jednej minuty dziennie wyprodukować nowe mitochondria, które są naszą osobistą elektrownią, dbającą m.in. o naszą energię. Jak korzystać z sauny, aby pobudzić nasz hormon wzrostu, odmłodzić się i być bardziej witalnym. Moduł trzeci mówi o optymalnym planowaniu i skutecznym działaniu. Z lekcji pierwszej modułu trzeciego dowiesz się, jak marzenia, które burzą krew w żyłach, przekształcać w cele, jak wyznaczać rozwojowe cele, do których potrzebujemy urosnąć, co jest kluczem do spełnienia życiowych marzeń, co jest najlepszym prognostykiem Twojego przyszłego losu, jakie znaczenie ma Twoja wizja życiowa, jak pokonać niepewność i obawę przed porażką, czy cele wyznaczane według techniki SMART rzeczywiście są skuteczne, czy masz potrzebę domknięcia poznawczego i jak to wpływa na realizację Twoich celów, czym są cele gigantyczne i jak mogą pomóc Ci rozwinąć skrzydła, jak planować i działać w okresach 12-tygodniowych i jak wyznaczać tygodniowe Big 3 i dzienne Big 3.
Z lekcji drugiej modułu trzeciego dowiesz się, dlaczego należy zamienić pytanie, czy mogę to zrobić szybciej i taniej, na pytanie, czy powinienem to w ogóle robić. Jakie są cztery strefy produktywności według Michaela Hyatta, autora książki Free to Focus? Jakie znaczenie dla efektywnego rozwiązywania problemów ma imersja w naturze? W jaki sposób zautomatyzować siebie? Lekcja trzecia mówi o wartościowej analizie. Tutaj dowiesz się, w czym pomoże Ci rejestr spędzania czasu, jakie znaczenie ma lista not to do, jak w osiąganiu celów pomogą nam wskaźniki wyprzedzające oraz wskaźniki podążające, w której strefie działań należy spędzać najwięcej czasu, aby być produktywnym. A w lekcji czwartej poznasz nawyki wspierające efektywność, dowiesz się m.in. ile czasu trwa budowanie nawyku i z jakich faz się składa, w jaki sposób jedzenie wpływa na naszą siłę woli, ile godzin dziennie powinniśmy pracować, aby być najbardziej efektywnymi. Poznasz regułę 20-20-20 oraz regułę 90-91. Dowiesz się, jakie nawyki wprowadziła Laura Vanderkam, aby zapanować nad swoim czasem. Poznasz najważniejsze 10 porannych rytuałów dla rozruszania naszego mózgu według Jima Kwika. Dowiesz się, jakie 10 nawyków powinieneś zmienić jak najszybciej. Zapanujesz nad porankami z Mel Robbins i poznasz zdrowe nawyki według Johna i Mrs. Butcher.